Halo, halo, witajcie, tu Szczumic. Francja, elektrownie atomowe na granicy przegrzania. Wszystko związane z temperaturami, które no, są bardzo wysokie w ostatnim czasie w Europie. Gotuje się to wszystko w temperaturze, która oscyluje w okolicach 40 stopni Celsjusza. W wielu miejscach zaczyna brakować wody pitnej, też gleba wysycha, szaleją pożary lasów z powodu upałów, pocą się też francuskie elektrownie jądrowe. Więc kryzys energetyczny mamy cały czas jak w banku, że tak powiem, szykuje się, cały czas do tego wszyscy dążą. No ale co więcej, Francja, sygnały z Francji, ale sygnały z całej Europy, dam jeszcze jeden przykład. Pożar błyskawicznie się rozprzestrzenia w Hiszpanii, ewakuowano już ponad 1,5 tysiąca osób. To jest w kilku wspólnotach autonomicznych Hiszpanii. Pożary strawiły od soboty prawie 20 tysięcy hektarów lasów i nieużytków rolnych. W kilku gminach trwa ewakuacja ludności, <laughs> przepraszam. Co więcej, pożary pożarami, ale wysychają europejskie rzeki. Największa susza od 500 lat ma tragiczne skutki. Ja tylko przypomnę te różne teorie spiskowe o kontroli pogody i tak dalej. Mówi się oficjalnie, że Chińczycy to mają, robią to i umieją. Amerykanie i Unia Europejska oczywiście tego nie umie. We wszystkim innym są cudowni i lepsi od Chińczyków, tutaj nie. To taka dygresja. Miejscami Loirę, najdłuższą rzekę Francji, można przejść już pieszo. Nigdy nie płynęła ona też tak wolno. Ren natomiast szybko staje się nie do przepłynięcia przez barki. A we Włoszech poziom wody w Padzie jest o 2 metry niższy niż zwykle, co ma wpływ na nawadnienia upraw. No i co oczywiście będą mówić? No już piszą, że to jest kryzys klimatyczny, tak? No kryzys klimatyczny jest. Teraz czym skutkuje też, to oczywiście wpływ na gospodarkę, rolnictwo i żywienie, czyli głód. Znowu wracamy, to jest to, co tam systematycznie jakoś powtarzam. Kolejny jakiś tam etap na pewno będzie taki, że będzie problem z energią, problem z żywnością. Będą coraz bardziej powolutku, to będzie powoli trwało, zaciskać pętlę. To nie będzie nic, też już wspominałem o tym, dopiero od niedawna o tym mówię w ten sposób, że to jest powolny proces. Oni będą powoli nas wszystkich wyciskać i coraz mniej będzie zostawać tych upartych. Najwyżej po prostu wymrą jak dinozaury, tak? Jak to się mówi, czy nosorożce, czy cokolwiek wcześniej. Więc To będzie powolny proces, będą zaciskać pętle, będą chcieli, żeby oddać im pokłon, uzależnić od siebie, będą chcieli wszystkich, więc żywność będzie brakować, to wiemy. Energii będzie brakować, to wiemy. Co jest winne, kto jest winny? Oczywiście człowiek i oczywiście to, że nie dba o środowisko, więc za dużo na przykład wydzielamy dwutlenku węgla, zaraz zakażą hodowli bydła, <laughs> które to wydziela dwutlenek węgla, a nikt nie mówi o tym, że ponad 98, może nawet 99% dwutlenku węgla emitowanego jest przez oceany, których raczej nie zlikwidujemy, tak? Więc to będzie szło w tę stronę. Do tego dochodzą lokalne tragedie. No mamy przykład Odry. Wiemy, co się dzieje, jest to temat teraz modny. Gdzieś przez chwilę tylko przemknęła informacja o tym, że ktoś manipulował przy Odrze. Wody Polskie oczywiście publikują komunikat, że ktoś przekłamuje, że to są informacje nieprawdziwe, ale mimo suszy panującej w całej Europie, poziom Odry nie spadł, a wręcz było wrażenie, że się lekko podnosił. Tak jakby ktoś próbował coś przez tą Odrę spłukać. To taki przypadek, nie? Jest susza, poziom wody w Odrze nie spada. Na chwilę później mamy katastrofę ekologiczną, która wpływa w jakiś sposób na ekosystem, w jaki sposób wpływa na gospodarkę, w jaki sposób wpływa na żywność znowu. Wszystko idzie pięknie w tym kierunku, a wina jest wasza, <laughs> wasza i moja, tak? Bo to my oddychamy i wydzielamy dwutlenek węgla. Trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych nagraniach.